Calpe. Dlaczego Calpe? Odpowiedź jest bardzo prosta. To jest najciekawsze miasto, najciekawsza lokalizacja na całym wybrzeżu Costa Blanca, a kto wie, może nawet w całej Hiszpanii. Ja nazywam się Piotr Tarzyński i nie jestem agentem nieruchomości, nie współpracuję z żadnym biurem nieruchomości i nie załatwiam żadnych interesów przy okazji. Mówię jak jest. Zapraszam do miejscowości Calpe, ponieważ jest to miejscowość absolutnie wyjątkowa. Jak się tu wjeżdża i się widzi to, to dosłownie otwiera się buzia i zapiera dech w piersiach. To miasto łączy praktycznie pewien spokój i dostojność Jávei z Benidormem, który ma zupełnie inny charakter. To jest tu w tym jednym mieście i Benidorm, i Jávea Xàbia. Niezwykle prestiżowe, ale bardzo zróżnicowane. Ma 8 różnych dzielnic, takich urbanizacji, gdzie można kupić mieszkanie, można wynająć, bo to jest dobra lokalizacja zarówno wakacyjna, do kupna nieruchomości, a także do takiego dłuższego wynajmu, powiedzmy sezonowego, jesienno-zimowo-wiosennego. To tutaj wszystko jest. Obejrzymy te wszystkie 8 lokalizacji bardzo szczegółowo i dowiemy się, dlaczego Calpe jest taki niezwykły. Zaczniemy od miejsca najbardziej odległego. Tam jest plaża Benissa. Cudowne miejsce dla nurków, dla płetwonurków, dlatego że tam jest krystaliczna woda. Krystaliczna woda, dlatego że tam jest skaliste dno i woda się nie muli, nie ma piasku. Więc pojedziemy tam, zaczniemy od tej plaży Benissa i zaraz potem zobaczymy, bo tam są osiedla, bardzo fajne osiedla, spore. One się nazywają Cometa Cario i popatrzymy sobie szczegółowo na te nieruchomości, które tam się znajdują. Jest to jedno z ciekawszych miejsc i nie za drogich. Generalnie nieruchomości w Calpe są oczywiście droższe niż w Torrevieja, o jakieś 1000 euro za metr kwadratowy średnio, oczywiście średnio, ale tańsze niż w Jávei Xàbii. O jakieś 500 euro tańsze niż w Jávei Xàbii, a lokalizacje tutaj są przepiękne. Benissa, czyli Playa Fustera, to jest zdecydowanie coś, co trzeba zobaczyć.
Tutaj idealne miejsce dla nurkowania. Skaliste dno, nie muli się, przejrzysta, krystaliczna woda, a za nami są dwa osiedla. Formalnie wyjechaliśmy z Calpe, ale no te osiedla jakby ciążą do Calpe i spokojnie możemy je pokazać. One są jakby częścią tej urbanizacji tutaj. To jest Kometa Cario. Cario jest troszeczkę bliżej, Kometa jest troszeczkę dalej. Czym one się charakteryzują? No zaraz zobaczymy. To są takie osiedla, powiedziałbym, rodzinne. To jest niska zabudowa. Tutaj nie ma apartamentowców, to jest wszystko niska zabudowa. I są tutaj tak zwane wille miejskie, czyli takie 120 metrów, oczywiście piętro. Każda willa tutaj ma basen prywatny, więc one mają basen, chociaż ten basen nie jest duży. 120 metrów, powiedzmy 3 sypialnie, 2 łazienki, tak mniej więcej to wygląda. Dosyć mały teren, jakieś 300-400 metrów kwadratowych terenu. Drugi rodzaj nieruchomości to są takie większe wille. To są takie wille, które już mają 180-200 metrów, dużo większy teren, działka 500 metrów, dużo większy basen. Potrafi tam być 5 sypialni, 3 łazienki. I wreszcie trzeci rodzaj nieruchomości, no to są tutaj segmenty w jakichś szeregowcach, czy w jakichś takich bliźniakach sklejonych plecami, czyli w takich kładach. I ceny w tych segmentach, bliźniakach czy szeregowcach, no to się zaczynają gdzieś powiedzmy od, jak ktoś ma oczywiście szczęście, od 170 tysięcy w górę, ale raczej powiedziałbym, że trzeba patrzeć na cenę 200 tysięcy. No te wille miejskie to jest powiedzmy 350 tysięcy, to już jest naprawdę okazja, ale tak myślę, że około pół miliona. No i te wille większe, no to jest od 600-700 tysięcy, ale praktycznie do paru milionów, bo tutaj niektóre z nich są naprawdę bardzo duże. Więc spokojnie możemy znaleźć też coś za 4, 5, może nawet 6 milionów. Nie jest to najbardziej prestiżowe, nie jest to najdroższe miejsce. Dojechaliśmy do końca miejscowości, właściwie osiedla Kometa. Tam niżej to było Cario. Tak ostro w górę się jechało, potem tak góra, dół, góra, dół, bardzo wąskie uliczki. Bardzo spokojne osiedle. Natomiast tutaj jesteśmy trochę wyżej. To osiedle się nazywa Kometa i ono jest jakby większe, bardziej przestronne. Te ulice są troszkę szersze. Troszkę większy ruch tutaj jest. Tam praktycznie nic nie jeździło. Zresztą na tych wąskich uliczkach ledwo się <laughs> można było wyminąć. Teraz z tego miejsca pojedziemy do zupełnie innego osiedla, do Playa Fossa. To jest zupełnie inny charakter. Tam będą apartamentowce. Ale super ekskluzywne miejsce. Zapraszam.
Dotarliśmy w zupełnie inne miejsce, do Playa de la Fosa. To osiedle, które tam widać za mną, ono jest małe, ono jest chyba jedno z najmniejszych tutaj właśnie w okolicy Calpe, ale bardzo ciekawe, ono się ciągnie wzdłuż Playa de la Fosa, za tą górą jeszcze. A co to jest za góra? To jest Peñón de Ifach. Największa tutaj góra, ma ponad 350 metrów, a myśmy byli po przeciwnej stronie zatoki, na nieco mniejszej górze, ale tam można wjechać samochodem, a tutaj trzeba się wspinać pieszo. Ja tutaj nie będę wchodził, ale można, jest ścieżka i na górze jest taki fajny punkt obserwacyjny. I tutaj zaczynają się właśnie super fajne apartamenty. To nie jest najdroższe miejsce. Tu. Jeszcze za tym osiedlem będzie osiedle Port, potem będzie jeszcze Pueblo, czyli takie stare centrum i dopiero potem Arenal Bol, najdroższe miejsce. A tutaj w okolicach 3200 mniej więcej za metr kwadratowy można kupić apartament, ale też można wynająć apartament wakacyjny. W Arenal Bol to już jest ponad 5000.
No właśnie w tym miejscu się warto na chwilkę zatrzymać, bo tutaj za mną widzieliśmy osiedle, to jest ta właśnie La Fossa, która to jest raptem trzy bodajże rzędy takich apartamentowców i już mamy plażę La Fossa. To jest bardzo wąskie, nawet nie wiem, czy nie dwa rzędy czasami. A za mną to, co się rozbudowuje, to jest takie jakby spotkanie się trzech dzielnic, właśnie tej La Fossy. Potem mamy to Arenal Bol i mamy dzielnicę portową. I tam dalej właśnie się rozbudowuje za mną, nowe osiedla powstają, to jest jakby przedłużenie tych trzech dzielnic na styku właściwie. I tam zaraz też jest Słone Jezioro, czyli Salina de Calpe, która też nadaje taki właśnie mikroklimat.
Dotarliśmy do portu. No, przed nami jest właśnie ta góra Ifak. To w ogóle to jest jakieś cudowne położenie. Piękna góra, wysoka, ponad 350 metrów. Tutaj marina. I za nami właśnie jest osiedle portowe. Przez to osiedle przejechaliśmy, także widzieliśmy troszkę. To osiedle jest też ciekawe. Ono nie jest najdroższe. Tutaj średnie ceny są nawet poniżej 3000 euro. Może nie wszystkim pasuje po prostu taka bliskość tego portu, a są zdecydowanie lepsze miejsca w Calpe niż akurat dzielnica portowa, ale no, dla wielu osób może to być bardzo, bardzo atrakcyjne. Tutaj mamy górę Ifak, a po drugiej stronie tej zatoki mamy górę Morra de Toix, na której byliśmy. Tam się dało wjechać samochodem. I tam jest jedna z najbardziej ekskluzywnych dzielnic, Marivila, ta, która się właśnie pnie w górę. Calpe to jedno z najbardziej pożądanych miejsc na Costa Blanca, najciekawszych. To oczywiście klimat śródziemnomorski, kurort, ale też prawdziwe hiszpańskie życie. Tutaj widzimy port, ale za chwilkę jest plaża Arenal Bol, najdłuższa, największa, najbardziej prestiżowa. Tam ceny 4-5 tysięcy euro za metr kwadratowy bez żadnego problemu. Są też nowe inwestycje, są baseny, są garaże. Kto kupuje? Głównie inwestorzy z Europy Północnej, czyli Skandynawowie, Niemcy, Holendrzy, Brytyjczycy. Także jest sporo Polaków. Potem wynajmują te mieszkania turystom przez większą część roku. Tutaj można spokojnie kupić mieszkanie na wynajem dla turystów przez większą część roku. Za chwilkę pojedziemy do starego centrum, bo Calpe to oczywiście nie tylko nowoczesne apartamentowce, baseny, to też jest stare pueblo, stare centrum. No tutaj są oczywiście kamienice do remontu, na przykład od 100-150 tysięcy euro.
No ja nie, szczerze mówiąc nie polecam osobiście, no chyba że ktoś ma duszę artysty czy poety, to jak najbardziej. W ten czas będzie miał klimat, prawdziwy klimat małego hiszpańskiego miasteczka z lokalnymi barami, sklepikami, z życiem, z fiestami, z dala od zgiełku. To właśnie jest różnorodność od portu, po plażę, poprzez takie dzielnice mieszkalne, rodzinne. To powoduje, że Calp przyciąga tak różnych ludzi, inwestorów, emerytów, rodziny, ale także tych, którzy po prostu chcą codziennie budzić się z widokiem na morze. Stary Calp. Zupełnie inna atmosfera, zupełnie inaczej to wygląda. Tutaj ludzie żyją tak jak kiedyś, zachowali swoje obyczaje, a teraz się chyba szykują do jakiejś fiesty.
To stare centrum, czyli Pueblo, jest bardzo malutkie, praktycznie 200 metrów już jest za mną. A teraz idę w kierunku morza, w kierunku najdroższej dzielnicy, najbardziej ekskluzywnej, czyli Arenal Ball. I to jest raptem 10 minut drogi i Benidorm się może schować. A tu no, nawet gdzieniegdzie są, widzę, wolne działki. Też ciekawe. Takie trochę pomieszane. Mamy apartamentowce, tu mamy wolno stojącą willę. Tu też mamy willę. No, jest dosyć ekskluzywnie, muszę powiedzieć. Warto jeszcze wspomnieć też o dzielnicy La Canuta, w której właśnie teraz się znajdujemy. To jest też taka dzielnica willowa, natomiast ona jest dużo mniejsza niż ta Cometa, za to troszeczkę bardziej przestronna. Tu są troszeczkę większe nieruchomości, ale sama dzielnica jest mniejsza.
Dotarliśmy do ostatniej dzielnicy Calpe, czyli La Manzanera. Tu jest taki też ciekawy, fajny budynek. Warto go przyjechać sobie zobaczyć. To jest bardzo ekskluzywna dzielnica. Tutaj są zarówno bardzo ekskluzywne apartamenty, mijaliśmy je, ale także duże rezydencje. To już śmiało można nazwać rezydencjami. To się troszeczkę wyróżnia właśnie od tej La Canuty. Jest oczywiście bliżej morza, bliżej tych klifów tutaj. I od tej Komety Cario, gdzie byliśmy, jest to bardziej ekskluzywne. Żegnamy się z Calpe. Przepiękne, zielone, cudowne, wyjątkowe miasto. Na pewno będziemy tu wracać. A tu całkiem niedaleko mamy cerkiew.